Siemano w nowym vlogu.
Siemano.
Jesteśmy z Justynką na zakupach i kupujemy poduszkę do samolotu. <laughs> I która?
Albo do autobusu.
No.
Do auta też może być, jako pasażer.
Do auta, do samolotu, do przyczepy kempingowej nawet.
Ja ci mogę powiedzieć, że ta nie na przykład.
Zobacz. Patrz. Nawet do przyczepy kempingowej. Wejdziesz?
A, no. O, to musisz wziąć tą.
No pokaż. Pokażę, pokaż Justynka tą. Tylko że brzydka, nie?
No brzydka.
Taka ruda.
Brzydka. Nie da się ukryć.
Pokaż, że do przyczepy kempingowej.
Nada się?
Ty, ale chyba najwygodniejsza.
Zaraz sprawdzimy, bo ta jest bardzo niewygodna, ta mięciutka, bo ona się wysuwa, tak.
Bo się zsuwa.
Ta? Ta, może to jest jednak przydatne, to zapięcie.
No weź spróbuj.
O!
Zobaczcie. Do przyczepy kempingowej.
Ty, w tym to nawet można chodzić. Jak stoisz w kolejce, <laughs> to się możesz zdrzemnąć.
<laughs> Jesteśmy na zakupach, słuchajcie, przygotowujemy się do mojego wylotu. Justynka mi pomaga. I właśnie przyszłam wybrać sobie poduszki, bo dziesięć godzin będę leciała.
Bo mam taki plan, żeby się skrzydła uchwycić.
Musimy sobie wybrać poduszkę, ale nie wiem którą. Jedną mam, a dwie musimy mieć. Chińską jakąś. Dobra, później się odzywam. No i chyba, słuchajcie, ta jest najwygodniejsza. Tak nam się wydaje. Kurna, w sumie to nie wiem.
Jeszcze jakieś?
No nie wiem, czy ta, bo ta może być na twoją szyję, bo ma węższą szyję.
Yy, dlatego mówię, no musi to, to jednak musisz wybrać.
No. Mi to się wydaje, że ta najbrzydsza jest dla mnie.
Tak?
No. Ta. Słuchajcie.
Możesz się do tapicera oddać w razie W. Czekaj. Ty, nauczyłam się mówić w razie W.
Na razie W.
W razie W.
Ta jest chyba najbrzydsza, ale najbardziej mi pasuje.
No teraz wybierasz. Wygląd czy wygoda?
Nie, no wygodę, wiadomo, że wygodę.
No to nie jest takie oczywiste.
No. Dobra, kochani, wybrałam. Ta jest dla mnie najbardziej wygodna. Biorę tą. Ile ona kosztuje? Osiem dych. I kosmetyczkę. Bo mi się moja, moją mam za małą i już mi się nic nie mieści. Słuchaj, szampon bierzesz? Mnie to denerwuje, jak moja Olga to używa.
Ale mnie też.
Bo to podobno psuje włosy.
Yy, mnie też. No co zrobisz?
No nic, no ja też nic nie zrobię. Tak tylko to komentuję.
Aż dziwne, że kupuję, no ale kupuję, bo i tak kupię.
No. Tak, u mnie jest to samo. Ja tylko mi zostało komentarze. Komentować. To już nawet nie głośno.
Ale nie wiedziałam, że to, że to włosy psuje.
No.
Ja to też tego nie używam, ja to wolę łeb umyć.
Nie, ja też wolę głowę umyć. Dobra, lecimy dalej, słuchajcie, na zakupki. Jedzenie mi dzwoni. Usiadłyśmy z Justynką na jedzeniu. Zobaczcie, całą torbę zakupów zrobiłam. Leków kupowałam. Pierwszy raz w życiu jadę z całą torbą leków. Justynka, ty co masz do jedzenia? Ale twoje ładniej wygląda.
Ładniej? Właśnie chciałam powiedzieć, że brzydziej.
No bo moje blade. Tak?
<laughs> O, nie apetycznie.
Moje mniej apetyczne.
Smacznego.
Smacznego.
Moje takie blade jest. Ale jemy. Ja już, kochani, po zakupach Justynkę odwiozłam. Taksówką jadę do domu, bo już mi się nie chciało z buta, bo jestem zmęczona. A zresztą mam zakupy. Szaty mam. Jak dojdę, dojdę do domu, to wam pokażę, co kupiłam. W sumie same leki. Pierwszy raz w życiu lecę z taką ilością leków. Nawet nie brałam leków nigdy na nic. A teraz biorę po prostu na wszystko. Żeby nie, wiecie co, nie zostać z ręką w nocniku, jak to się mówi. Także odzywam się, jak już będę w domku. Słuchajcie, wlazłam do domu, patrzę, a Szymonek sobie na mojej koszuli tak leży. Wyleguje się. Szymon, leżysz mi na mojej koszuli. Postawiłam rano, bo miałam iść w koszuli, ale w końcu Łukanie powiedział, że jest za zimno. I kazał mi założyć bluzę. I koszulę tak pierdyknęłam i Szymonek wykorzystał. Błażejek jest w domciu. Teraz ty, Błażejek, powiedz coś.
O Boże. Ale taka nieuczesana.
Ale ty też w samej bluzie latasz.
No bo ciepło.
Wyłącz wodę na herbatę mamuni. Zobaczcie, jak Błażejek sobie leży. Szy- Szymonek, Błażejek mówię. Szymonek! Leżysz na... O, o. A, a. Wariacie. Dobra, pokażę wam, co kupiłam. Probiotyki, synu.
To jest symbiotyk.
Co?
To jest symbiotyk akurat.
No ale to symbiotyk to na co?
No nie wiem, od czego jest multilak.
Super, suplement diety. Probiotyk, no,
Regeneracja mikrobiomu.
tak. Będę jadła. Taśmy wodoodporne, nie taśmy, tylko te. <laughs>
A, no tak, ta firma, te taśmy.
No.
Ja myślę, że po tym filmiku odezwą się do ciebie koncerny farmaceutyczne o współpracę.
Ta, na pewno. Słuchajcie, pięćdziesiątka. Do opalania. To wkładki higieniczne. To nie. To jest, słuchajcie, elektrolity. To jest, słuchajcie, fenistil na ugryzienia. Co ja jeszcze tutaj wzięłam z tych leków? Le- jeszcze mam na parapecie. O, tutaj, koło Szymonka są. Tu dokładnie są leki. Teraz tak, nawilżające chusteczki, żele, żele, Blendamet do ust, o, do, yy, do twarzy, pięćdziesiątka też. Trzydziestki mam w przyczepie, więc sobie przywiozę.
A może byście sobie kupili apteczkę o nagłych zdarzeniach?
Co to znaczy?
No taka, tak jest zatytułowana, że wszystkie nagłe zdarzenia znajdziesz w tej apteczce. To jest takie malutkie.
No ale nagłe zdarzenia to co jakieś?
No, parzeń.
O, słuchajcie, kupiłam sobie taką oliwkę do pielęgnacji ciała, ale wiecie do czego? Bo z racji tego, że przeszłam ten lewy bark i wiem, jak już trzeba masować, to Łukaszek taką oliwką będzie mi masował teraz prawy, żeby mnie szybko złapało, szybko puściło. Zobacz, synu, jeszcze to już wam pokazywałam. Ojejku, nie wiem, czy wygrzebie.
O, ob obwarzanek jest super.
Podusia. No.
Ja go zawsze używam w samolocie.
Tak, a masz?
Tak.
To mogłam od ciebie pożyczyć, nie, nie, niepotrzebnie kupowałam.
Zawsze jest super.
Słuchajcie, kosmetyczkę taką do, powie-, do powieszenia, żeby można sobie powiesić, bo moja jest już stara i za mała. I słuchajcie, to się nazywa na, do, na telefon do wody. Mimo że ja mam wodoodporny. Pokaż, Błażejek.
Unboxing. Prezentacja materiału. A to tędy, tutaj ulotką.
Tak.
Nie wiem, jak to się wyciąga. A tutaj są te klipy.
Na szyję. Że będzie można, wiecie o co chodzi?
Klipsik raz, klipsik dwa. Pyk. I wsadzamy telefon. Zaprezentuję to na swoim.
Dawaj swój telefon. Nie dość, że jest wodoodporne.
Telefon wsadzamy do środeczka, prawda? Hyc, hyc, hyc.
Hyc, hyc, hyc.
Ale problem. A nie, dobrze, tutaj tak.
Nie, dobrze, zamyka się to tak.
I to jakoś to tak było?
No i też na piach, żeby się nie ten.
Tak. Jak to się robi?
Odwróć telefon w drugą stronę.
A. Ej, ale to się jakoś tak robiło. Ten pan nam pokazywał.
No to zaraz, żebyś nie zepsuł, bo to też tanie nie było. Osiem dych to kosztuje.
Ten pan nam to pokazywał, jak to się... Aha, dobra, tak. A, dobra, już.
Wiesz?
Pokumałem, pokumałem. Ci ludzie w tych unboxingach, co nagrywają, to zawsze są na bank przygotowani. I spyk. Tutaj wieszamy sobie, prawda?
Na szyję.
Na szyję.
Mamy tu.
I z oceanu można odbierać.
<laughs> Ze środka oceanu.
Z, z oceanu można odbierać. Pod wodą.
Pod wodą.
Podczas nurkowania, tak.
Tak. No i jeszcze działa do, dotyk, słuchajcie.
I działa dotyk, o. Bajeruje tutaj świry. O, pyk.
No, działa, działa. Ale jedno tylko było, chciałam kupić dla siebie i dla Łukania, było tylko jedno, więc kupiłam tylko dla Łukania.
Ej, ale naprawdę to jest fajnej jakości.
Dobrej jakości chyba, nie? No ale to też nie było tanie, bo osiem dych.
No.
No i już wam mogę powiedzieć, gdzie lecimy. Do Tajlandii.
O.
Także dlatego są te wszystkie, jeszcze muszę z przyczepy przynieść te antykomarowe mugi, yy, wszystkie te pięćdziesiątki kremy i w ogóle, w ogóle jeszcze mam trzydziestkę, co sobie wezmę. Dlatego się tak szykuję, stąd te leki na wszystkie, na, na żołądki, na jelita, na w ogóle. Oprócz swoich leków, tych takich lekarskich, które mam brać od pani doktor, to biorę jeszcze pentanol na oparzenia, biorę różne takie inne rzeczy. Naczytałam się, słuchajcie, na forach, że trzeba mieć taśmę Tą izolacyjną, ponieważ wtyczki działają nasze, polskie, ale tam są tak dziury, dziu-, takie duże dziurki, że wypadają. I ludzie na forach piszą, żeby sobie brać yy, tą izolacyjną i przyklejać. Także takie ten, no i żeby wziąć te pięćdziesiątki, żeby wziąć na komary. Nie wszędzie są, nie we wszystkich regionach są takie komary, ale żeby być przygotowanym. Stąd to moje przygotowania. Także słuchajcie, lecimy do Tajlandii na szesnaście dni. Wycieczkę, tak jak Wam już wcześniej mówiłam, zaplanowaliśmy sobie w poprzednim roku. Była pod znakiem zapytania ze względu na to moje zdrowie, ale jestem po badaniach już poszpitalnych, po U S G i po tym wszystkim i lekarz powiedział, że mam nabierać sił, odpoczywać, więc uważam, że Tajlandia jest najlepszym miejscem do odpoczynku, nabierania sił.
Ta apteczka nazywa się apteczka modułowa stany nagłe, czyli oparzenia, skaleczenia i tym innym.
Ja to mam wszystko, kupiłam już.
I tym innym, i tym innym, co się stanie, że coś się może stać człowiekowi.
No to ja już te leki wszystkie mam. Na biegunkę, na elektrolity, na te wszystkie inne, wszystkie, wszystkie rzeczy wzięłam.
Ale fajne to jest.
No, jeszcze może bym wzięła coś, słuchajcie, jakiś na, na sen przy, w tym samolocie, bo dziesięć godzin lotu to jest masakra. Co prawda na noc lecimy, więc o tyle będzie prościej. Dobra, będę się odzywała później. Jeszcze sobie taki plecak kupiłam w T K Maxie. Bo mówiłam Wam, że to nie będzie tylko plażing, ale też będziemy chodzić i zwiedzać. Zobaczcie. To się można zrobić taki duży. Ogromny jest w środku, nie?
Wiesz, czy mi się kojarzy ten plecak?
Z kim, z czym?
W filmie Killer Jolanta Fraszyńska jak grała tą, tą dostawcę yy, gazet, to ona miała taki plecak.
Tak?
Taki składany, rolowany, no.
Ale tu, słuchajcie, bardzo wygodny jest tutaj.
Pojemny on jest bardzo.
No. I powiem Wam, że ja go kupiłam w T K Maxie za sto dziewięćdziesiąt złotych, a sprawdziłam na internecie czterysta pięćdziesiąt kosztuje.
On ma, on jest teoretycznie jednokomorowy, ale w środku ma segregator, żeby ci nie latało.
Tak. Tak, no. To taki sobie jeszcze plecak kupiłam, żeby nie nosić w ręku i żeby móc wszystko nosić na plecach, a nic w ręku. Bo...
Jakby był pomarańczowy, to jak Jolki Fraszyńskiej.
Tak? Ale tą samą firmę miała?
No nie, no na pewno nie, ale podobno.
No.
To ile lat temu to było nagrywane?
No. Także taka przygotowana jestem do zajęć. Ciekawa jestem, jak to wyjdzie w praktyce. Ja do tej pory nie miałam plecaka, tylko Łukaszek zawsze brał plecak, ale jednak teraz jak jedziemy i mamy zwiedzać i, i chodzić po tych wszystkich świątyniach, i, bo to będzie taka objazdówka jedenaście dni, a pięć dni dopiero leżenia na sam koniec, więc żeby chodzić, wiecie, wodę, żeby mieć, żeby mieć, nie wiem, jakąś czapkę, jakieś coś, no cokolwiek. No i żeby mieć wszystkie to, te takie lekarskie rzeczy albo te kremy, nie kremy, filtry, nie filtry, klapki. No i na plażę, żeby wyjść, bo on też się nie, nie przykleja się, słuchajcie, ja lubię, bo on się nie przykleja piach do tego. To jest fajne.
A ty go dzisiaj kupiłaś?
Nie, wczoraj.
A, a nie było dwóch?
Nie, dwóch takich samych nie. Było to jest z tej firmy, ale tylko te kolory mi się najbardziej podobały. Fajne, nie? Ale to sto dziewięćdziesiąt złotych.
Jeszcze raz, za ile go kupiłaś?
A czterysta pięćdziesiąt na internecie. Bo sprawdziłam.
No.
Wklepałam firmę. Także takie zakupy miałam. Jestem przygotowana, tak mi się wydaje. Zobaczymy, co kto wyjdzie.
Liznę dzisiaj trochę słaby. <laughs>
O, zobaczcie. Podusię sobie do plecaka. Będę miała bagaż podręczny od razu w samolocie. Tu jest z lekami. Cała saszetka. I tu jest jeszcze niepełna y, kosmetyczka. Ale wiecie, dlaczego ją kupiłam? Bo Łukaszek ma taką samą. Ko- synu, weź mi pomóż, zamknij ją. Zasuń. Nie musisz tego zapinać, zasuń ten.
A, bo to takie, okej.
Tak, o, zobaczcie. Idzie się, trzyma się tak w ręku. Można iść i zawsze można, jak nie ma żadnej półki pod prysznicem, to za to powiesić na prysznicu. I sobie wisi. I, odkrę- i otw- otwierasz. Tak. Wisi tak. Nie za to.
Znaczy, no wiem, tylko odchylam.
No, no, no.
Yy, było widać.
No i duża jest pojemna. A Łukaniu ma identyczną, tylko że czarną. I właśnie zadowolony jest taki, więc ja sobie też taką wyhaczyłam. Zadowolony jesteś z, z mamusi zakupów?
Tak.
Bardzo?
Zadowolony jestem. Bardzo. Z tej waszej wycieczki też jestem bardzo zadowolony.
No i dobrze. To bardzo dobrze, synu.
Nie zazdrosny. Zadowolony. Nie mylić.
Ale proponowałam, żebyście lecieli. To ty masz szkołę i Olga też. Nie chcę cię opuścić.
No tak.
No, także nie, to nie jest tak.
Bo ja się czuję odpowiedzialny.
Szkoda, że ty wcześniej nie byłeś taki odpowiedzialny, tylko teraz ci się na stare lata zebrało.
Na stare.
<laughs> No, odpowiedzialność nagle teraz. No i ta nasza Olga też odpowiedzialna. No ale dobrze, no to jak mam dzieci odpowiedzialne, to się trzeba cieszyć. Tak, Szymonek? A ty jesteś, Szymon, odpowiedzialny? Ty to, Szymonek, nie bardzo. Byliśmy tylko, słuchajcie, w biurze, w biurze podróży, yy, dobrać sobie ubezpieczenie takie e, potężniejsze, e, typowo szpitalne yy, i z możliwością ewentua- ewentualnego transportu yy, chorego z Tajlandii do Polski, yy, bo no jest jak jest, więc muszę brać każdą ewentualność pod uwagę. Tak poradziła zresztą pani doktor. Także, także tak naprawdę takie zmiany, że tylko to ubezpieczenie sobie dobraliśmy, takie to potężniejsze. A y, waluta w Tajlandii to baty. Słuchajcie, tutaj trzeba kupić dolary w Polsce, a tam w kantorach y, zamieniać na baty i najlepiej mieć, y, słuchajcie, z tego czytam, naczytałam, y, małe nominały tych dolarów, żeby nie było tam y, tych, y, wiecie, tych, nie wiem, nie wiem nawet jakie są nominały dolarów, ale żeby nie były wysokie, bo jest problem w kantorach do wymiany. Więc takie, poczytałam takie rzeczy na forach. No i myślę, że się przygotowałam dobrze. Musiałam parę rzeczy dokupić, bo wiecie, jak się jeździ przyczepą, To się wszystko ma w szafkach. Nie trzeba saszetek, nie trzeba kosmetyczek, nie trzeba plec... No plecak to wypadałoby mieć już taki na, na podróże. Jak do tej pory nie miałam, bo Łukaszek wszystko nosił. No ale teraz mu, muszę mieć też na swoje rzeczy, żeby też go trochę odciążyć, żeby nosić. No i, no i tą poduszkę. Co, co prawda jest też taka, że do kampera też się przyda taka poduszka, czy tam do przyczepy, ze względu na podróże, tak? Przecież, chociaż ja nie śpię, właśnie o to chodzi, powiem Wam, że ja mam problem ze spaniem w środkach komunikacji, więc tak sobie myślę, że może na ten dziesięć godzin lotu to może bym sobie wzięła jakąś pigułkę na sen, ale nie wiem, czy to na mnie podziała taka pigułka na sen, a zresztą biorę tyle leków, że nie bardzo mi się chce brać jeszcze jakichś dodatkowych. A nie mogę alkoholu pić, więc y, będę musiała po prostu jakoś przetrwać. Lecimy na noc, więc może mi się uda mm, usnąć i y, zgram sobie sporo seriali. Netflixa sobie pościągam, żeby, żeby móc y, oglądać, bo nie wiem, jak ja tą podróż przeżyję. dziesięć godzin w samolocie, jak mi się przypomina Majorka, słuchajcie, te nasze przygody na lotnisku, to aż mnie w drugą stronę, ale dobra. Yy, niestety nie da się inaczej tam dotrzeć do tej Tajlandii, więc trzeba po prostu w ten sposób. Także my będziemy się pakować. Paszporty, bilety, ubrań, słuchajcie, bierzemy bardzo mało, głównie tylko bardzo letnie, nawet zakrytych butów nie bierzemy. Najlepiej sandały, no ale ja sandałów na przykład nie posiadam, więc klapki ze, ze, ze dwa razy. No wiadomo, je, po, pojedziemy w jakichś tam zakrytych butach na lotnisko, więc będą jakieś jedna para, ale ogólnie, żeby nie brać w ogóle ciepłych ubrań, bo się w ogóle nie sprawdzą, wszystko na letnie, czyli jakieś sukieneczki. Ja sobie nakupowałam tych sukienek na Majorkę, więc będę miała koszulki, jakieś krótkie spodenki. Jedynie co trzeba mieć takie dłuższe spodnie, bo trzeba zakryć nogi i chustę jakąś, żeby zakryć ramiona, jeżeli się wchodzi do świątyń niektórych, to kobiety muszą być zakryte. Ale mam akurat takie letnie, przewiewne spodnie, więc to sobie spakuję. No i jakąś chustę, nie wiem czy na miejscu, bo to też nie są tam drogie rzeczy. Kupię, żeby wejść do tej, do tej, no, do tej jednej ze świątyń, czy tam niektórych świątyń, ja już sama nie wiem, ale też yy, piszą na forach, że jak ktoś się brzydzi na przykład, no bo się wchodzi bez butów do niektórych świątyń, jeżeli ktoś się brzydzi, to żeby sobie wziął skarpetki, żeby nie chodzić na bosaka. No i pewnie chyba, żeby też nie, nie złapać jakiegoś, wiecie, ja jestem po szpitalu też e, osłabiona, więc ja też muszę uważać na siebie, żeby nie przywlec jakiegoś choróbska albo nie wiadomo jeszcze jakiej... O, Szymon, bo Szymon mi chce wejść na kuchnię. Szymek! Nie wolno tam. Także muszę się po prostu pilnować dużo bardziej niż zwykle, więc yy, wezmę sobie chyba skarpetki, żeby móc chodzić yy, ten, yy, tam nie na bosaka, tylko jednak w skarpetkach, jak nam każą ściągna, ściągnąć buty. No to tyle, słuchajcie, taki jest, taki jest plan. Yy, następny vlog to już będzie z podróży, więc yy, trzymajcie kciuki za, Tyle samo wylotów, co tyle samo przylotów i za to, żeby nam ten lot poszedł sprawnie. No i żeby nam się wycieczka udało, żeby mnie tam nic nie złapało, żebym nie musiała korzystać z tego ubezpieczenia. Słuchajcie, Wam wszystkiego dobrego, dużo zdrówka, uśmiechu, słoneczka i wszystkiego, czego sobie tam y, sobie w główkach ułożycie i zapragniecie. Trzymajcie się, pa!